Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
W ciągu ostatnich kilku lat certyfikat ryzyka przeszedł głęboką ewolucję. Dzięki najnowszym zmianom jego uzyskanie z pewnością stało się łatwiejsze niż wcześniej. PR i komunikacja 20 sierpnia 2019. Jeszcze do niedawna firma ubezpieczeniowa była zobowiązana do przesłania certyfikatu ryzyka na miesiąc przed wygaśnięciem rocznej polisy. Obecnie, wraz z coraz bardziej liberalnym korzystaniem z internetu i licznych systemów cyfrowych, sytuacja uległa znacznej zmianie. Oto, co należy zrobić, aby otrzymać certyfikat ryzyka. Czym jest certyfikat ryzyka 2019? Jak już wcześniej wspomnieliśmy, certyfikat ryzyka odpowiada prostemu dokumentowi wysyłanemu przez firmę ubezpieczeniową. Zostało to wdrożone do 30 czerwca 2017 r. w celu zgłoszenia wszystkich danych dotyczących pojazdu na krótko przed wygaśnięciem odpowiedniej polisy. W dokumencie tym znajdują się zarówno dane dotyczące posiadacza polisy, jak i informacje na temat klasy zasług, do której należy. W oparciu o szereg bardzo precyzyjnych kryteriów zależnych od zachowania na drodze. Jeśli w ciągu ostatniego roku nie spowodowałeś wypadku drogowego, możesz zejść o klasę niżej i zaoszczędzić na składce ubezpieczeniowej. Z drugiej strony, jeśli coś poszło nie tak, przechodzisz o dwie klasy wyżej z dość znacznym uszczerbkiem na finansach osobistych. Jak złożyć wniosek i uzyskać nowy certyfikat ryzyka? Od lipca 2017 roku procedura uzyskiwania zaświadczenia o ryzyku została znacznie usprawniona. Nie musisz już czekać, aż firma ubezpieczeniowa prześle Ci słynny dokument i śledzić sytuacji, w której znajdujesz się ty i twój pojazd. W rzeczywistości możesz skorzystać z cyfrowego certyfikatu ryzyka, który możesz przeglądać bezpośrednio online bez żadnych trudności. Jest on dostarczany nie tylko do ubezpieczającego, ale także do innych roszczących. Na przykład, jeśli jesteś właścicielem samochodu, którego ubezpieczającym jest inna osoba, możesz otrzymać certyfikat. Wszystko odbywa się elektronicznie, bez marnowania ani jednej kartki papieru. Jak widać, sieć bardzo ułatwiła proces ubiegania się o certyfikat ryzyka. Nie musisz już składać żadnych wniosków, ponieważ firma ubezpieczeniowa, w której wykupiłeś ostatnią polisę, zajmuje się wszystkim. Firma ubezpieczeniowa nadal musi pokazać Ci informacje na temat polisy, w tym papierową kopię certyfikatu ryzyka, jeśli wyraźnie o to poprosiłeś. Jakie pozycje znajdują się w certyfikacie ryzyka? Na jakie parametry należy zwrócić uwagę w przypadku certyfikatu ryzyka online? Pierwszy element, który powinieneś przeczytać bardzo uważnie, dotyczy Twojej klasy zasług. Certyfikat zawiera wszystkie wypadki drogowe, za które zostałeś uznany za odpowiedzialnego, co ma znaczący wpływ na ogólną kwotę polisy ubezpieczeniowej. Jeśli w ciągu ostatnich 5 lat stwierdzono u Ciebie ponad 51% winy za jakikolwiek wypadek, Twoja klasa zasług wzrośnie o dwie klasy i będziesz musiał wydać wyższą kwotę ubezpieczenia. Z drugiej strony, jeśli dobrze zachowujesz się na drodze i nie powodujesz wypadków, możesz obniżyć swoją klasę o jedną klasę rocznie i wydawać coraz mniej pieniędzy. Jednocześnie należy pamiętać, że certyfikat ryzyka jest ważny łącznie przez 5 lat. Okres ten rozpoczyna się po rozwiązaniu umowy ubezpieczenia, złomowaniu pojazdu lub zawieszeniu polisy, jeśli jej nie odnowiłeś. Ponadto, jeśli jesteś w posiadaniu pojazdu silnikowego na podstawie umów najmu lub leasingu, masz możliwość zażądania zaświadczenia o ryzyku od firmy, z którą zawarłeś umowę. Możesz również otrzymać certyfikat od firmy zagranicznej, począwszy automatycznie od 14 klasy. Wreszcie, ponieważ mówimy o wirtualnym dokumencie, powinieneś wiedzieć, że nie jest już konieczne żądanie duplikatów certyfikatu ryzyka, ponieważ podobny problem występował w przypadku utraty dokumentu papierowego. Jakie ulgi można uzyskać dzięki ustawie Bersani? Od 2006 roku wprowadzono ustawę Bersani. Jest to przepis, dzięki któremu możesz wejść w posiadanie nowego pojazdu, dziedzicząc klasę zasług członka rodziny, z którym mieszkasz. Niezależnie od tego, czy jest to matka, ojciec, brat, siostra, syn, córka czy małżonek. Ponadto przepis ten umożliwia coroczną zmianę polisy ubezpieczeniowej z całkowitą swobodą, bez konieczności płacenia jakichkolwiek kar finansowych i wybierając firmę, która może zagwarantować Ci wszystkie wygody, których szukasz. Jednakże, aby skorzystać z ustawy Bersani, musisz być w posiadaniu nowego lub używanego samochodu, który jest ubezpieczony po raz pierwszy. Ponadto zakup musi zostać zakończony przeniesieniem własności. Nawet jeśli zmienisz firmę ubezpieczeniową, korzyści ekonomiczne pozostaną nienaruszone. Jednocześnie należy pamiętać, że klasę można odziedziczyć tylko wtedy, gdy wejdzie się w posiadanie pojazdu tego samego typu co poprzedni, NP, samochód za samochód lub motocykl za motocykl. Aby korzyści te zostały uznane, wystarczy przedstawić certyfikat ryzyka członka rodziny, po którym odziedziczyłeś niższą klasę zasług niż twoja, kopię rejestru rodzinnego, przeniesienie własności i dowód rejestracyjny samochodu, który właśnie kupiłeś. Opublikowano w Ubezpieczenie samochodu praktyczne poradniki a WordPress komentar Hello World.